W mojej ocenie najlepiej działające bakterie to te działające w glebie, nie na roślinie. To potwierdza również wiele prac naukowych. Więc w naszym preparacie Novobakt AzoFosfo bakterie w nim zawarte działają tylko i wyłącznie w środowisku glebowym. Wszystkie bakterie są izolowane ze środowiska glebowego. I drodzy Państwo, żeby odpowiednio działały te bakterie, musimy spełnić tylko jedno kryterium. Odpowiednia wilgotność, żeby mogły się przemieścić i odpowiednio działać. Dlatego odpowiedź powinna być krótsza. Nasze bakterie zawarte w preparacie działają tylko i wyłącznie w glebie, nie działają na roślinie. Pamiętajmy, że kluczowym aspektem w przypadku koncentracji nie jest koncentracja bakterii w suchym preparacie, tym, który znajdujemy w opakowaniu, tylko koncentracja w cieczy roboczej. To, co zostało udowodnione naukowo, najlepsza koncentracja to 10 do 5 jednostek tworzących kolonię w mililitrze. Jak jest w naszym preparacie? W naszym preparacie mamy 10 do 6 jednostek tworzących kolonię w mililitrze. I niezależnie od tego, ile zastosujemy cieczy roboczej. Tą ilość, tą koncentrację 10 do 6 uzyskamy w przypadku stosowania 100 litrów wody, jak i 500 litrów wody. Kiedy będą widoczne efekty? Efekty będą widoczne po około 3 tygodniach po zastosowaniu. Jakie te efekty będą? Dużo lepiej rozwinięty system korzeniowy, dużo głębiej penetrujący, z dużo większą ilością korzeni włośnikowych oraz dużo lepszy wigor roślin, czyli tych części nadziemnych. A późniejszy efekt, który będzie widoczny? Przyjdzie susza w czerwcu, my będziemy mieli dużo lepiej rozwinięty system korzeniowy, głębiej penetrujący. A co to oznacza? Z głębszych warstw gleby będzie pobierała roślina więcej wody i nie będzie tak odczuwała suszy.